Witam serdecznie, tu Scuridad, a to kolejny odcinek Sali Chwały, tym razem Jubybrd na T57 Heavy, a tu mapa Bagno, 58% szans na wygraną.
Pamiętajcie, panowie, o pierwszej zasadzie starcia.
Juby tutaj leci sobie w prawo, T57 Heavy, no to jak widać to dyszka amerykańska, tylko że z magazynkiem 4 pociski po 400 damage'u każdy.
Używamy przemocy tylko w razie konieczności. No i jeśli atak
Tam jest bodajże 258 albo 268 penetracji, nie pamiętam już teraz, nie jestem w stanie teraz dokładnie powiedzieć, ale to możecie sobie bez problemu sprawdzić. Wieża taka ala francuska, tylko trochę lepiej wyprofilowana, potrafi bardziej dingać. Za to no, korpus tej wieży, ta podstawa, no, łapie wszystko praktycznie. Górna część już trochę mniej potrafi dźgnąć, więc radzę, jak strzelacie w niego, to albo w dolną płytę, albo właśnie pod wieżę, tam to mocowanie tej wieży. O, jest M103, pierwszy cel. No i tak praktycznie z biodra, bum, i jest strzał.
To ja już może sobie pójdę.
Tutaj też biodro ładnie i też strzał wszedł. A co ciekawe, bitwa już jest po patchu, gdzie był nerf właśnie na tego typu zachowanie, że celność w czasie obrotu jest znerfiona na T57 Heavy, a tu patrzymy i strzela praktycznie w punkt. Może ta celność nie do końca tam została tak bardzo znerfiona, nie odczuwa się tego aż tak bardzo. I tak działo nie było super celne, ale może perki też kompensują to trochę. Tu przed chwilą M103 przebił Jubego w wieżę, tam prosto w działo. No niestety nie fart, no nie wszystko jest w stanie się odbić. No ale jak strzelacie w ten czołg, to albo właśnie podstawę wieży, gdzie tam pancerz jest bardzo mały i nie jest to w ogóle praktycznie skontowane, albo w dolną płytę. Górna płyta jest podobna do E5, około 200 pancerza, więc tego przebić to strasznie ciężko będzie z zwykłych dział ciężkich. TD-ków no, powinno wchodzić, ale lepiej nie ryzykować. Dolna płyta albo podstawa wieży. To główne punkty strzelania tego czołgu, jak jest naprzeciwko nas, a jak nie naprzeciwko nas, no to wiadomo, bok to miękki jest jak cholera, więc trzeba tylko uważać na gąski, jak się skutkuje, żeby za zero nie wchodziło. No, jest 0-1, niestety Isus, czerwony baron, dosyć szybko wyparował na lewej flance.
Jest pałka. No pierwszy strzał za zero w gąski. No ale teraz już pociski punkt lecą. I nie ma problemu z przebiciem. No fałka mogła paść, ale niestety bez damage'u. Jeden pocisk wszedł. No TM103 to trochę bruździ. T34 tutaj gdzieś tam na środku sobie siedzi. No ciekawie się robi. Bo jakby siedzi na środku, a tu trzy arty. Dobra, M103 wyeliminowane. W końcu mi się udało coś zrobić. Wypchnęli tę C3 z tamtej strony. Ale to jest 3-4. Lewa strona padła. Tutaj na szczęście ta strona jest ogarnięta, więc jest jakieś zabezpieczenie, że oni jak będą chcieli atakować, no to się natkną niestety na Jubego, a to im tak łatwo nie przejdzie. Dobra, E50M, nie, tam gdzieś w dołku schowany. To jest E75, ale E75 też się wycofuje. Tutaj już za bardzo nie ma w co strzelać. No to ładnie pocisk wleciał prosto w cel. To 32 dostał jedną, było później dostał drugego, drugiego. Dobra, dwa pociski, na razie się akcja nie szykuje, żeby się jakoś rozwinęła, więc ma czas na przeładowanie. A przeładowanie to niecałe 24 sekundy, najszybciej przeładujący ciężki magazynek. Naprawdę można to odczuć. Tak już zauważymy, że T57 Heavy przeładowuje, wystrzelał się, to nie można go puścić, nie dać mu odetchnąć, bo przeładuje i no załatwi. A tak to trzeba wyjechać, trzymać cały czas presję. Jak najlepiej jak jest dwóch czy trzech naraz wyjechać i go załatwić, bo tak to on przeładuje i będzie was po kolei snajpił. Wystrzela was po kolei jak kaczki na strzelnicy. No oczywiście mówimy o ogarniętym graczach. Jak widać E4 już tam na linii jedynka podjeżdża do pod kapa tam.
Tutaj bardzo ryzykownie jeden spot i arta. Ale tutaj jest niby widać na granicy rysowania, w ogóle nie wiem, granicy spotowania. Ale coś tam jeszcze jest. Oprócz tej czwórki. Ale myślę, że i z szósty kryje. Juby musi o sobie dać znać dopiero w ostatniej chwili, jak oni bliżej podjadą, nie może stać i sami ich wyspotować i zaczną strzelać. Oni muszą podjechać bliżej. O, jest i z szósty, tak. Czwórka też i właśnie podjeżdżają i o to właśnie chodziło. Oni muszą go zobaczyć w ostatniej chwili właśnie tego. Zobaczył. I z szósty w ostatniej chwili, to była jego właśnie ostatnia chwila. Juby ma czas na przeładowanie, a Artego tutaj na pewno nie sięgnie. Nie ma szans. Ale za to te deki przy kapie zostają wytłuczone przez Artę.
Spróbujcie to spowolnić! Za szybko nadjeżdżają!
A E4 się znowu pokazała.
Zaśpisz, Pietrku, na ten mój śpiew. Jesteś już senny, wysłuchaj mnie.
Będzie problem ją sięgnąć jakoś, żeby tak ona nie strzeliła sobie bezkarnie. Nie no, tak tutaj nie wyjdzie, bo czwórkę go zobaczy bez problemu. Żeby jeszcze nie pomalowany. No tak, na bitwę wychodzi nieprzygotowany, w ogóle zero makijażu.
Już prawie, prawie.
To potwierdza, że nasz cel wylądował w tym zbiorniku komunalnym.
Arta tu ładnie strzeliła góreczkę. To jest E50M. Tutaj chyba nie wiem czemu nie strzelił. Nie załatwił na E50M, to jednak ważniejszy cel. 32 może sobie tam stać. No nie bije tak mocno jak E50M. No dobra, wybrał ten cel, załatwił go, więc jest dobrze. Zdążył się ukryć przed artą. E50M tylko mu dało jednego strzała. Okej. No i E4, nagąska. Idealny cel. Raz, dwa. I E4 nie ma.
E50M też wyparowało ładnie. Ale tutaj Jadzia, ale chyba złapali ją na gąskę.
Muszę dokładnie wyliczyć, gdzie powinniśmy się przebić.
Ktoś musi dać temu draniowi lekcję dobrych manier.
Jadzia się cofa.
Straszna, paskudna paskudność zła!
Dobra, tu już nie ma co ryzykować. Arty mogą strzelić bez problemu.
Kowalski, wykorzystamy to opóźnienie na naszą korzyść.
Jadzia tylko w sumie wyjechała, żeby załatwić Artę. I straciła pełno HP. No gdzieś tutaj coś tutaj środkiem jechało, ale chyba go załatwiły z Tedek i z Kapa. Tak, tutaj Lowe gdzieś tutaj jechało. Teraz wybiera się na drugą stronę po tego Jack Panzera 100. No jest Jack Panzer. Fartownie udało się dingnąć ten strzał. Ale Jubemu się nie udaje dokończyć Jadzi. I robi się mały problem. Nie. Też chyba ładnie wspomaga Jubego. Arty jedna strzeliła, zgąskowała, druga nie trafiła. Chyba tylko dlatego, że właśnie Juby został zgąskowany. E75 gdzieś tam bije za rogu. Ale Arta tutaj się strzeliła. Gdzie ona? Ona musi być gdzieś tutaj już na A3. No jest obiekt 416. Na dobicie. Albo IS trzeci, albo Juby go załatwi. To uzyska lepszą pozycję. Tak. Niski czołg, bardzo ciężko go trafić tam. Jeden powiew wiatru, pocisk poleci gdzie indziej i już. O, na D1 Arta się okazało, że była. Bardzo odważne podejście, ale też dosyć pomysłowe. Szczególnie jak tutaj czołgi zajęły tą linię, dojechały do G2, to tam Arta sobie mogła spokojnie śmignąć. Ok, i trzeci padł. Zostaje E75 i GWS 100, GW Tiger P. No ale to już GW Tiger P zaraz wyparuje.
Zaśnijże, Pietrku, na ten mój śpiew.
Gdzie jest GW 100?
Jesteś już
Czy uda się szósty kill zaliczyć? Czy może zginie za chwilę? Bo to S75, który się zdąży obrócić i strzelić z damage'em. Dobra, S75 strzeliło. Obiekt A416. Obiekt 704 też wybiera się na niego. Bum, pięknie, za 500 aż weszło. Ajajajajaj, tutaj. No bardzo niefartownie. Tylko dwa strzały weszły, ale chociaż jeden za 500 bardzo mocno. Za maksimum praktycznie.